Cześć! W tym krótkim filmie opowiem Wam o walorach estetycznych kalendarzy ściennych szytych i spiralowanych. Zacznijmy od kalendarzy ściennych szytych. Dostępne w formacie A cztery, A pięć i B pięć. Do wyboru wersje z szesnastoma lub dwudziestoma ośmioma kartkami. Wersja szesnastokartkowa to zestawienie miesiąców po dwa na kartkę. Każda strona odpowiada jednemu miesiącowi. Dwudziestoośmiokartkowa wersja to oddzielna kartka na każdy miesiąc. Idealna do szczegółowego zaplanowania treści i dodawania reklamowej grafiki. Dzięki solidnemu szyciu i dużej powierzchni reklamowej kalendarz świetnie promuje Twoją markę przez cały rok. Teraz coś dla fanów estetyki. Kalendarze ścienne spiralowane. Oferujemy w formacie kwadratowym dwieście dziesięć na dwieście dziesięć, A cztery, A trzy, A dwa oraz w formacie panoramicznym podłużnym. Dostępne w wersji sześcio- lub dwunastoplanszowej z możliwością dołożenia jednej lub dwóch okładek. Spiralowanie umożliwia płynne przeglądanie i łatwy wybór miesiąca. W ofercie znajdziesz szeroki wybór papierów standardowych, ekologicznych oraz ozdobnych.